Rozpoczęły się roboty budowlane związane z inwestycją budowa połączenia drogowego łączącego ulicę Sucharskiego i Strzelecką w Wejherowie. Powstanie nowy odcinek drogowy, który ma odciążyć ruch w centrum miasta.
To jest zupełnie nowy odcinek drogowy w Wejherowie, który nie istnieje w tej chwili i który w znaczący sposób ustra-, usprawni przejazd przez Wejherowo, zwłaszcza dla tych, którzy z różnych powodów muszą przejechać przez Wejherowo, ale się w nim nie zatrzymują. Więc to jest bardzo ważna inwestycja w naszym mieście. W przyszłości również jest to odcinek drogi wojewódzkiej dwieście osiemnaście, więc tym bardziej jest to dla nas ważny moment.
Wykonawca wszedł już na plac budowy. Inwestycja przebiega przez teren górzysty, co powoduje, że trzeba wykonać szereg dodatkowych prac.
Tam są bardzo duże spadki, więc dużo tej ziemi będzie do wywiezienia. No, również te prace związane z niweletą ziemi, z niweletą gruntu, żeby później mieć ulicę, po której dogodnie będziemy mogli jeździć, to jest taki trudny moment dla wykonawcy, ale również dla tych, którzy nadzorują wykonawcę, czyli dla inspektorów nadzoru.
W czasie prac budowlanych co najmniej kilkakrotnie zmieniona zostanie tymczasowa organizacja ruchu. Nowe połączenie powstanie do grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Inwestycja ma kosztować około jedenastu milionów złotych, z czego ponad siedem milionów złotych władze miasta pozyskały z Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych. Swój udział w tej inwestycji ma również P E W I, który wybuduje sieć wodociągową i kanalizację sanitarną za kwotę około czterystu osiemdziesięciu tysięcy złotych.